Cześć, nazywam się Michał Tondera i w tym odcinku chciałem Wam pokazać, w jaki sposób prawidłowo zamontować klimatyzację w Waszym domu. Jeżeli już wybraliśmy optymalne miejsce dla naszego klimatyzatora, dla naszej jednostki wewnętrznej, tutaj mamy na załączonym kadrze jednostkę najbardziej popularną typu split, to musimy pamiętać, że poza odpowiednim umiejscowieniem tej jednostki, tak aby powietrze fajnie nam się rozchodziło po pomieszczeniach, musimy też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób zamontujemy. Chodzi tutaj głównie o zachowanie odpowiednich odstępów, jakie wymaga producent. W tym oto klimatyzatorze, jak w większości splitów, producenci wymagają, aby odstęp od sufitu wynosił piętnaście centymetrów. Jest to bardzo istotny parametr, ponieważ jeżeli zmniejszymy tą odległość, to wtedy niestety przepływ powietrza przez tą jednostkę będzie zmniejszony, przez co jednostka może pracować mniej wydajnie. Obniży nam się tutaj oczywiście przepływ powietrza. Sam czujnik temperatury, który jest umieszczony na górze jednostki, też będzie troszkę zakłamywał temperaturę, którą jednostka zaciąga. Oczywiście jest na to rozwiązanie, jest tak zwany tryb iFeel, który działa na zasadzie takiej, że split pobiera informację, odczytuje z pilota temperatury, jaka jest w pomieszczeniu. Natomiast, co ciekawe, bardzo często możemy znaleźć w portfolio innych firm zdjęcia z montażu, gdzie tego typu jednostka jest wręcz przyklejona do sufitu. No jest to błąd montażowy, aczkolwiek rozumiem, że istnieją takie sytuacje, że no, taki montaż może być wymuszony, tak? Ja potrafię to zrozumieć w momencie, kiedy mamy gdzieś niewielką sypialnię na poddaszu, nie mamy innej możliwości i no, musimy tak ten klimatyzator zamontować. I okej, to będzie działać. W trybie chłodzenia schłodzimy tą niewielką sypialnię i uważam, że lepiej mieć nieprawidłowo zainstalowaną klimatyzację, ale komfortową, przespaną noc, niż męczyć się we własnym domu. Aczkolwiek my w tym materiale mówimy o ogrzewaniu tą klimatyzacją. Także ona będzie pracowała generalnie przez cały okres grzewczy. Można powiedzieć, że to jest jednostka, która pracuje praktycznie cały rok. W tym momencie mamy przełom maja-czerwca i do tej pory wielu klientów przez tą aurę dogrzewa na bieżąco swoje domy. Tak samo robię ja. Także yy, trzeba mieć to na uwadze. Omawiamy temat, jak prawidłowo zainstalować splita, aby służył on nam w sposób wydajny i bezawaryjny do ogrzewania naszego domu.
Na rynku, co prawda, są jednostki, które nie wymagają aż takiej dużej, dużego odstępu. W danych katalogowych jest podawane, że wystarczy im około pięciu. Jednostka różni się troszkę budową. Chłodnica jest szersza, taka jednostka bardziej odstaje od ściany niż w tym przypadku. Nie jest taka urodziwa jak ten split. Natomiast kolejną rzeczą ważną jest to, że może zaciągać powietrze przez całą szerokość swojej obudowy. Także są takie jednostki, warto rozważyć ich zakup i montaż, jeżeli nie mamy możliwości umieć zachowania odpowiedniej wysokości w standardowym splicie. Ok, taki split, kiedy jest uruchomiony w trybie grzania, jest zaprogramowany w taki sposób, że żaluzja tutaj dolna otwiera nam się w dół i powietrze ciepłe jest pchane do dołu, co jest logiczne, aby ono rozchodziło nam się w sposób prawidłowy po naszym domu. Co ciekawe, na YouTubie e, można znaleźć materiały, gdzie tego typu jednostka została zamontowana około metr nad ziemią. Może wygląda to komicznie, e, natomiast nie do końca jest głupie, ponieważ ulokowanie w tym miejscu pomoże jeszcze bardziej e, temu powietrzu rozchodzić się w sposób optymalny, tak? Co prawda ja sam jeszcze takiego montażu nie przeprowadziłem, nie wiem, czy kiedykolwiek podejmę. Ja uważam, że split jest tak skonstruowany, że on jednak przez wypuszczanie tego powietrza gorącego bezpośrednio w dół i skierowanie go tutaj strumienia w stronę podłogi jest wystarczające. Aczkolwiek to, co widziałem, nie uważam tego za błąd. Jest to ciekawe rozwiązanie. W niektórych przypadkach może się naprawdę fajnie sprawdzać, natomiast ja wolę zostać przy standardowym montażu. Oczywiście na rynku są typowo jednostki naścienne przypodłogowe, które też mogą służyć do ogrzewania, natomiast ich cena w porównaniu do typowego splita no, jest niestety wyższa. Także dlatego ktoś ze względów ekonomicznych postanowił ta, zastosować takie rozwiązanie. Dodatkowo częściej też split ma lepszą efektywność energetyczną niż taka jednostka przypodłogowa. Także tutaj są dwa aspekty, dla których mogę zrozumieć, że ktoś postanowił zamontować taką jednostkę, która ma służyć do ogrzewania właśnie na wysokości około jednego metra. Jeżeli już jesteśmy tutaj przy splicie, chciałbym Wam pokazać, jak prosta jest czynność czyszczenia, wyciągnięcia filtra z takiej jednostki. Tu akurat mamy dwa klipsy, podciągamy do góry i mamy nasz filterek, który wyciągamy. Od góry możemy odkurzyć, tutaj przemyć wodą. Taki filtr możemy wsadzić nawet mokry. I taką czynność może przeprowadzić każdy użytkownik bez większego problemu.
I uważam, że taką czynność, jeżeli ogrzewamy jednostką, jest to główne źródło ogrzewania naszego domu, warto robić taką czynność raz na dwa tygodnie. I jak już w wcześniejszym materiale mówiłem, ten kurz, który ty musicie czyścić, nie ląduje na waszych meblach. I tak, podczas ogrzewania, po uruchomieniu jednostki, żaluzja otwiera nam się w taki sposób i powietrze jest pchane na dół. Dlatego też taki split jest przystosowany do ogrzewania pomieszczenia i nie trzeba go umieszczać, tak jak tu wcześniej wspominałem, tak nisko, bo on jest przystosowany do tego, aby nasze pomieszczenie skutecznie ogrzać. Dlatego też ja raczej wolę trzymać się wytycznych tak, żeby wyglądał klimatyzator estetycznie i był jak gdyby nie tylko urządzeniem, które musi być w naszym pomieszczeniu, ale także mógł stanowić ozdobę i wkomponować się w wnętrze naszego domu. Ok, z racji, że jesteśmy na montażu klienta, chciałbym pokazać Wam drugiego splita, który będzie służył do ogrzewania. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na lokalizację. Jest to bardzo dobre miejsce, ponieważ mamy tutaj schody i bardzo dużą kubaturę nad samym klimatyzatorem. Dzięki temu ta kubatura nad nim będzie działała jak swoistego rodzaju bufor. Wtedy taki defrost jednostki, jeżeli ona będzie się musiała rozmrozić nam jednostkę zewnętrzną, będzie bardzo płynny, szybki i generalnie nie będzie zauważalny, tak, że odczujemy jakikolwiek spadek temperatury podczas tego procesu. Także ja, będąc na oględzinach u klienta, często właśnie, jeżeli to jest dom piętrowy oczywiście, często szukam właśnie, oglądam tą klatkę, jak to wygląda, czy to miejsce będzie optymalne, tak? Ponieważ ilość zaciąganego tego powietrza jest bardzo duża, ten przepływ jest super, nie jest tu niczym jednostka ograniczona, także pracuje wtedy według mnie najbardziej wydajnie. I tak jak tutaj wcześniej mówiłem na temat rodzajów splitów, to tutaj widzimy zaciąg od góry. Nie jest po całej długości jednostki. Jest ta jednostka dosyć wąska. Natomiast jednostki, o których wcześniej wspominałem, które wystarczy tylko pięć centymetrów od sufitu do zaciągania powietrza, mają chłodnicę szerszą, przez co one bardziej odstają od ściany, a zaciąg samego powietrza odbywa się po całej szerokości jednostki wewnętrznej oczywiście. I uważam, że no nawet taką jednostkę warto byłoby tutaj zainstalować, aczkolwiek wygląda ona dużo gorzej niestety niż ta tutaj na załączonym obrazku. Natomiast ten większy wymiennik powoduje to, że mamy większą powierzchnię oddawania ciepła, co też mimo identycznej mocy, którą mamy na papierze, możemy być spodziewać się lepszej efektywności działania takiej jednostki.
Kolejną bardzo ważną istotą, istotną rzeczą jest umiejscowienie agregatu zewnętrznego, ponieważ podczas grzania taka jednostka generuje bardzo dużo skroplin. I o ile podczas dodatnich temperatur nie będziemy mieli problemów z odprowadzeniem kondensatu z agregatu, o tyle kiedy przyjdzie nam temperatura poniżej zera, będzie on zamarzał. Dlatego też ja, dobierając odpowiednie miejsce dla agregatu, wybieram takie, aby woda mogła swobodnie spadać bezpośrednio pod agregat. Jeżeli nie możemy w taki sposób odprowadzić, musimy zastosować przewód, w którym ten kondensat będzie odprowadzany. Oto wtedy niestety musimy dołożyć grzałkę tego przewodu, aby kondensat nie zamarznął nam w tej rurce odprowadzającej. Ja Wam pokażę może, gdzie zaczyna się problem. Mamy tutaj króciec, który służy do odprowadzenia tych skroplin i generalnie pierwsze miejsce, w którym zamarza nam kondensat, to jest tutaj ten zakręt. Także grzałkę należy poprowadzić od wewnątrz agregatu przez całą długość kabla odprowadzającego, przewodu odprowadzającego. Kolejna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, tutaj na przykładzie tego agregatu widzimy, że poza miejscem na odpływ mamy też pozostałe elementy, w których może cieknąć woda. Także jeżeli zależy Wam na tym, aby sto procent tego kondensatu odpłynęło właśnie tą rurką odprowadzającą, to też trzeba się zastanowić, aby zaślepić tutaj te miejsca, gdzie on też może się wydostać. Jak możemy podłączyć ten kabel grzewczy? Sposoby są w sumie trzy. Pierwszy manualny, czyli podłączamy grzałkę, zasilanie jej może klient sterować za pomocą wyłącznika, który będzie umieszczony gdzieś wewnątrz domu, w dogodnym miejscu. Ewentualnie też poprzez wsadzenie wtyczki do kontaktu. Wiem, bardzo archaiczne rozwiązanie, no ale tutaj przynajmniej klient może mieć wpływ, kiedy mu to działa, kiedy nie. W tym miejscu zwrócę uwagę, że kabel grzewczy, który jest dostępny na rynku, ma moc od dwudziestu do stu watów na metr. Także ja i tak uważam, że jest to niepotrzebna strata energii. Dlatego ja zawsze walczę o to, żeby agregat był w takim miejscu, żeby ten kondensat mógł swobodnie odpływać. Ale wracając do sposobu podłączenia grzałki. Drugi sposób, możemy zastosować termostat z regulacją, który możemy ustalić przykładowo na temperaturę minus jeden, zero stopni. Wtedy on załączy grzałkę i będzie grzał tylko wtedy, kiedy istnieje ryzyko zamarznięcia tego kondensatu. Trzeci sposób, wydaje mi się on najlepszy. Możemy wpiąć się bezpośrednio do Podłączenia oryginalnej grzałki. Tutaj akurat w tym agregacie mamy grzałkę tarczy ociekowej za pomocą przekaźnika i taka grzałka będzie pracować wtedy, kiedy pracuje grzałka zamontowana oryginalnie w agregacie. Natomiast też należy zwrócić uwagę, różnie producenci podchodzą do tematu wysterowania grzałki. Tu akurat na przykładzie tego agregatu grzałka jest wysterowana w taki sposób, że elektronika załącza ją pięć minut przed planowanym defrostem i wyłącza ją około pięć minut po wykonaniu defrostu. Także umożliwia to swobodny odpływ, swobodny odpływ kondensatu i powoduje, że grzałka nie działa cały czas. I tutaj w tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę, są producenci, którzy karygodnie podeszli do sposobu wysterowania oryginalnej grzałki, którzy samo, którzy, którą sami instalują. I to jest jeden z popularnych producentów i to też jednostka nie jest tania. Tam grzałka załącza się za pośrednictwem termostatu. Temperatura powietrza spada nam na zewnątrz do poniżej czterech trzech stopni i on taką grzałkę załącza. I nawet jeżeli jednostka nie pracuje na grzaniu, to i tak, jeżeli dochodzi napięcie do agregatu, ta grzałka pracuje całą dobę. I tutaj e, możemy spodziewać się nawet e, zużycia energii na poziomie stu watów na godzinę. Także w ciągu e, całej doby no to nam się e, przełoży na zużycie e, na poziomie dwóch i pół kilowatogodziny. Myślę też, że warto rozważyć montaż takiego agregatu na przysłowiowej glebie. Dlaczego? Sama jednostka jest w sobie cicha, tak? Natomiast wibracja, jaka generuje sprężarka, mogą nam przenosić się do wewnątrz, do wnętrza budynku. Będzie to się objawiało takim delikatnym buczeniem, tak? Kiedy to może najczęściej występować? Podczas defrostu samej jednostki oraz w momencie, kiedy będzie ona pracowała z maksymalnym obciążeniem. W momencie, kiedy położymy taki agregat na glebie za pomocą podstawy gumowej, ewentualnie możemy przygotować podobnie jak pod pompę ciepła jakieś bloczki betonowe, żeby ona była troszkę wyżej od góry, no, ten problem nie będzie występował, tak? Jedyna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli agregat będzie bliżej gruntu, możemy się spodziewać częstszych defrostów, tak? Ale sądzę, że te kilka defrostów więcej na dobę wynagrodzi komfort akustyczny mieszkańców domu, tak? Także jeżeli macie miejsce, sądzę, żeby rozważyć położenie tego agregatu właśnie na gruncie. Ok, na koniec tego materiału, po omówieniu prawidłowego montażu jednostki wewnętrznej, zewnętrznej, gdzie agregat umieścić, postanowiłem wbić kij w mrowisko, tak? E, tutaj widzimy elewację zewnętrzną. Bezpośrednio za tą ścianą mamy jednostkę, która była przy schodach, która wcześniej była omawiana. No i teraz co? Jakby to zostało zainstalowane przez większość instalatorów?
Oczywiście wychodzimy tutaj, mamy pół metra przewodów. Otóż tak nie powinniśmy tego zamontować, ponieważ w danych producenci zwracają uwagę na minimalną długość rurociągu gazowego. Dlaczego zwracam na to uwagę? Naprawdę bardzo, bardzo wiele osób lekceważy zachowanie tej odpowiedniej długości. Tu akurat przez to, że inwestor będzie robił elewację na nowo, skorzystaliśmy z okazji, że będziemy mogli tą, ten nadmiar przewodu schować, tak? Klienci tutaj też niekoniecznie są zadowoleni, że taka pętelka gdzieś za klimatyzatorem wisi. Jest to dla mnie zrozumiałe, estetyka się jak najbardziej liczy. Natomiast musimy mieć świadomość tego, że tak podpięty agregat nie będzie zbyt prawidłowo działał. Co mam na myśli? Przede wszystkim będzie można zaobserwować szum czynnika w jednostce wewnętrznej, będzie to słyszalne. Ja osobiście zrobiłem test, podłączyłem agregat na tak krótkim rurociągu, uruchomiłem grzanie. Zwracam uwagę, bo mówimy tutaj o ogrzewaniu klimatyzacją, bo przy chłodzeniu ta długość przewodu nie jest taka istotna, tym bardziej, jeżeli ktoś za-, zakłada klimatyzację typowo do odchłodzenia się te parę dni w roku, okej, no takie coś powiedzmy będzie działało, tak? A, i to też pewnie nie bezawaryjnie, no bo jeżeli używamy tylko klimatyzacji do chłodzenia, no to okej. Natomiast jeżeli używamy do ogrzewania, koniecznie długość rurociągu zachowujemy na poziomie trzy i pół metra. Wracając do tego, że przeprowadziłem test spięcia na krótko, uruchomiłem agregat na ogrzewaniu i powiem szczerze, no, zauważyłem też samą pracę jednostki agregatu, która była głośniejsza niż odbywa się to w normalnym, na normalnym rurociągu. Dodatkowo obserwując ciśnienia, samą modulację sprężarki, no, według mnie odbiegało to od normy. Także na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć i udowodnić tego na podstawie wyliczeń i analiz, ale jeżeli znajdę trochę czasu, myślę, że będę chciał taki materiał zrobić o tym, jaki wpływ ma długość tego rurociągu na prawidłową pracę sprężarki i całego układu. Bo miejmy na uwadze to, klimatyzacją, którą montujemy do ogrzewania, będzie pracowała cały rok, także przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także no tutaj zachowanie wytycznych odnośnie prawidłowego montażu no jest naprawdę bardzo istotne, tak? Tym bardziej przypuszczam, że jakby doszło do jakiejś awarii, na pewno producent zwróci uwagę na długość rurociągu. Tym bardziej, że przy wypełnianiu karty gwarancyjnej my też musimy podać przy wypełnianiu jej informacje odnośnie rurociągu gazowego, który zastosowaliśmy. Oczywiście chodzi o jego długość. Wiem, znajdzie się wielu instalatorów, którzy powiedzą, zrobiłem, działa. Inny powie, no przecież wystarczyło upuścić gazu, a ja powiem tylko tyle im. Wystarczyło dać troszkę dłuższego przewodu. Ja wiem, że miedź bardzo zdrożała, ale te sto złotych za te dwa metry więcej, sądzę, że to nie jest koszt jakiś duży, a przynajmniej i instalator, i użytkownik będzie miał pewność, że jednostka będzie działała przez długie lata bezawaryjnie. Ok, to na, tyle, na dzisiaj byłoby na tyle. Ja niestety albo stety muszę wrócić do skończenia montażu klienta. Nie po to tu przyjechałem, żeby nagrywać kolejne materiały. Czekajcie na kolejne. Myślę, że pojawią się już niebawem. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Ja zawsze postaram się odpowiedzieć. Także zapraszam Was do kontaktu. Miejcie na uwadze, no niestety cena aktualnie opału jest dramatyczna, a tutaj klimatyzator pomoże Wam zaoszczędzić sporo, sporo pieniędzy w sezonie grzewczym. I nie tylko. Trzymajcie się, cześć.